To bardzo ważny krok do realizacji tej wielkiej inwestycji, jaką jest elektrownia jądrowa. Właśnie dlatego realizujemy infrastrukturę towarzyszącą, bo przecież nie da się zrealizować inwestycji bez chociażby zbudowania tego kilometrowego pirsu, bo to właśnie tą drogą, drogą morską, będą przypływały największe elementy, które pozwolą na zbudowanie tej elektrowni. Więc mamy do czynienia z bardzo ważną inwestycją, więc dzisiejsza umowa jest bardzo istotnym krokiem, takim puzzlem, który kładziemy po to, aby zrealizować całą inwestycję.
To jest napięty termin jak na tego typu inwestycje, biorąc pod uwagę, że dopiero przystępujemy do projektowania. Kwestie sprawności procedur są tutaj istotne, chociaż te procedury jak na tę chwilę idą dość sprawnie, ale trzeba wiedzieć, jaka jest geologia, trzeba znać dokładnie jednostki, które będą przybijały, o czym rozmawiamy w tym momencie z elektrowniami, i buduje się na otwartym morzu, gdzie w pobliżu najbliższy port jest w odległości około 20 km. No to też nie będzie łatwe pod tym względem.
To ma znaczenie kluczowe, dlatego ja dziś z taką dużą sympatią i uznaniem dziękowałem i cieszyłem się z podpisania tej umowy na projektowanie pirsu, bo to jest sprawa dla nas kluczowa. I nie bez powodu powiedziałem, że Urząd Morski jest tu prymusem, primus inter pares, jako pierwszy podmiot z zakresu infrastruktury towarzyszącej skonkretyzował te swoje działania i zrobił ten pierwszy decydujący krok naprzód.